Jaki słodziak. Jaki słodziak.
O fuck.
No kurwa, wiecie. Dobra, zaczynaj.
No tak, i mówiąc zaczynaj, wcisnąłem klawisz F9 i przestałem nagrywać. Spoko, więc trzeba zrobić jeszcze jeden synchron. Okej.
Moving like the speed of sound.
Dzień dobry, witamy was bardzo serdecznie dzisiaj w składzie Lotta. Twoja kwestia. I hendel 7.
Chyba nie dostałam scenariusza do tej wersji.
<laughs> O kurde. No trudno. W każdym bądź razie witamy was dzisiaj z Netheru, który ja rozkopałem. I no się chwalę, bo pracowałem, a ty się opierdzielałaś w tym czasie.
Się chwali.
Ogólnie to jest tutaj spawner z tymi śmiesznymi magma cubami, czy jakoś tak, w którym były skrzynki.
Mhm.
Ja tutaj wam pokażę, co było w tych skrzynkach. O, proszę bardzo. Te wszystkie rzeczy były w tych dwóch skrzynkach, które były w spawnerze na dole. Już coś Lotta zajumała, spoko.
<laughs>
A to wszystko to są rzeczy, z czego składała się ta wyspa, na której teraz jesteśmy. Ja rozkopałem wszystko, zostały tylko ściany. Tak naprawdę tu mogę wam pokazać, o, dół, jak on wygląda. To wszystko, ta cała wyspa składała się z tego. Jak widzicie na mojej minimapie jest tutaj pełno mobów. O, mogę zejść na dół i wam pokazać, jak to wygląda. O, tak to wygląda. Tu zostawiłem tylko spawner w środeczku, a na zewnątrz jakbyśmy rozwalili ten blok, to już jest tylko, o właśnie, pustka.
Nic.
Nic nie ma. Dobra, u góry mamy spawnery z jakimiś tam śmiesznymi netherowymi mobami, ale na razie tam nie będziemy wychodzić, bo pewnie byśmy zginęli. Tak więc okej.
Mhm.
Tyle chyba jeżeli chodzi o nether. Coś stąd zabieramy? Zabieramy, nie? Zabieramy jajka. Pierwszy, pierwszy, pierwszy.
<laughs> Idź sobie.
Lotta się bardzo denerwuje, zrobiła piękny magazynek, a ja wrzucam wszystko jak leci. Ona jeszcze o tym nie wie, bo jeszcze nie sprawdzała skrzynek, ale przerazi się.
Że co? Że co?
<clears throat> Co? Powiedziałem to na głos? Kurde.
Co zrobiłeś, proszę bardzo?
Nic.
Nie, ja tylko zobaczę jakiś <clears throat> defekt. To cię ukatrupię.
Ja tu nie Ups, zespawnowałem owce. No. Nie tym.
No chyba nie jest zainteresowana.
Owce. Czym się owcem rozmnaża?
O Jezu, po prostu ją wepchnę tam może.
A możesz spróbować, jeżeli ci się uda.
No, tylko zaraz zajączycie mi gdzieś spadnie w przepaść i tyle z niej będzie.
To czekaj, czekaj, wiesz co? No czym się owce mnoży?
No gdzie?
Na pewno nie marchewką?
Głupia ty. No, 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 nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs> Nie rób tego, owco, nie.
Nie skacz, nie skacz.
Ty głupia ty.
Na pewno nie.
Ha! Dobra, mamy ją.
Udało się?
Mhm, wepchnęłam ją na żywca.
Dobra. Uff.
O, jeszcze oberwała z jajka.
No
<laughs>
to za karę będzie grzeczna następnym razem. Bardzo dobrze. Jak mnie wkurza ten dźwięk skrzynek, szczególnie, że teraz nie mogę znaleźć skrzynki, do której pochowałem wszystko.
Że co, proszę?
Nie mogę znaleźć skrzynki, do której pochowałem. Aha, znalazłem, okej, dobra.
No sobie chyba żartujesz teraz ze mnie.
To tak tylko chwilowo, spokojnie.
Tak tylko chwilowo? Dobra, zobaczymy, czy tak tylko chwilowo.
Tak, tak.
Chodź, gdzie jest ta owca? Boże, zginęła, tu jesteś. Daj tutaj drugą. Jedna.
No, okej.
I robić mi tutaj małą owieczkę.
No i piękne.
Jaki słodziaczek biały! Jaka fajna mordka! <laughs> No cześć! To po tatusiu.
<laughs> O fuck.
<laughs> To po tatusiu.
Ja pierdzielę.
<clears throat>
O kurde, no tak. Tadam!
Tudu! A wiesz, co można zrobić?
To?
Napij się. Świeże mleko.
Wow.
Świeżutkie.
Wow.
Świeżo dojona.
<laughs>
<laughs>
No i melona, zaraz sraczki dostanę.
No.
No trudno.
<laughs> Jaki słodziak mały, ale ma oczyszka czarne, ja pizgam.
<laughs> Jeszcze trzeba rozmnożyć krowy.
Mhm.
Znaczy my je rozmnażaliśmy tylko poza odcinkiem, a teraz, żeby zaliczyć challenge.
A, tyle maluchów dzisiaj.
Tadam! Pięknie. Hej, tak więc jaki mamy plan na dzisiejszy odcinek? Zaczynamy budować dom może? Bo ja bym na przykład zaczął budować dom,
Nom.
a dokończył sobie między odcinkami.
Nom.
Co ty na to?
Nom.
Dom? Okej, to gdzie chciałabyś dom zbudować?
Nom. No nie wiem, no, ja bym zrobiła kolejną platformę, tak szczerze mówiąc.
No koniecznie, tylko z której strony?
2, 3. No tam gdzieś. Gdzie jest węgiel? Tu jest węgiel. Ja wiem, gdzie jest w moim domu, magazynie węgiel. Ej, to jest inny węgiel.
To może zrobimy tutaj o nad tym środkowym piecykiem. Tu zlikwidujemy ten piecyk i ten blok nad nim i tam w tamtą stronę zrobimy.
Nie.
Nie?
Nie.
Przepraszam, gdzie są wiaderka? Sama nie wiesz oczywiście, jak żeby inaczej. Spoko.
Ale rzeczywiście, że wiem. W skrzyni z duperelami.
Tak, tak, właśnie widzę, jak wiesz. Mhm, dobrze.
No tu są przecież.
Czyli mamy skrzynię z duperelami, do której mogę wrzucać wszystko.
Nie.
No i super, okej, dobra.
Nie ma takiej skrzyni.
Więc teraz... <laughs>
<laughs> To są uporządkowane duperele. Zobacz, zobacz jaki duży.
Chodź, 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 chodź.
Zobacz, jaki duży urósł. Taki kaktus.
Który?
No ten tutaj.
Gdzie?
Proszę bardzo.
No, 3, 4 są takie.
No. No, proszę bardzo, jak szybko. Ha.
Ja cię tam zostawię.
Dlaczego?
<clears throat> Chyba tam ci się podoba.
<laughs>
Odniosłem wrażenie, że tam ci się spodobało.
Nie, po prostu jestem szczęśliwa, że tak szybko to rośnie. Co ty robisz?
No, to...
Tutaj domek chcesz zrobić?
Nie chcę pociągnąć w tamtą stronę.
A po co? Aha, no dobra, dobra, no to ciągnij.
<laughs> Sama se ciągnij.
<laughs> Nie no, ty chcesz ciągnąć, to proszę bardzo, ciągnij.
Nie, ja chcę wybudować.
Nie no, powiedziałeś, że bardzo chętnie pociągniesz tą ścieżkę w tamtą stronę, tak więc rób to.
Nieprawda.
<laughs> Nie no, ciągnij, ciągnij.
Kurde.
<laughs>
Tak się właśnie buduje z Lottą. Ech.
No ciągnij.
No ciągnę, ciągnę przecież, no.
<laughs> Dobrze ci idzie.
Wiem, dziękuję.
Proszę. Jaja se robisz?
Czemu?
Dobra, pociągnę te schodki. Już lecę nawet po materiały, bo przecież...
No.
O! Pracować z takim...
Boję się, że spadnę.
Cały... Ty...
Słucham cię.
Matko Boska, ty poważny jesteś?
Tak, mam przy sobie cały kobel i buduję będąc na krawędzi. Hardcore, co?
Ja go nie będę kopać. Ja go kuźle nie będę kopać, pamiętaj. Serio? Dziękuję.
No chciałaś sześć kobla, tak?
<laughs> Jezu. Jak mi...
No chciałaś sześć...
Dobra, nie chcę. Albo daj.
No i co?
Dobra.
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 Nie powtarzaj po mnie.
Dobra. <laughs> Ale i tak mi więcej potrzeba, no ale dobra. No ale dobra. To innym razem.
No dobra.
To powiedz mi, jaki ty masz plan w ogóle?
Okej.
Kuźde. Jaki...
Nie wiem, chcę tutaj zrobić długie, długie przejście, ponieważ nie chciałbym śpiąc w nocy słyszeć te ne, ne, mu, mu, ne
Aha. <laughs> Długie przejście.
i tak dalej.
<laughs> Nie, dobra.
No długie przejście.
<laughs>
Serio?
Kobel ci będzie potrzebnych jeszcze? Chyba nie.
Będzie to dużo.
No to sobie wykopiesz.
No chyba...
No chyba. <laughs> No chyba.
Ale ja nie...
No ty...
Co z nim zrobiłaś?
<laughs>
To?
Serio?
To?
Serio takie wielkie chcesz budować?
Nie, ale to będzie domek i coś jeszcze dookoła.
Niby co?
Się posadzi trawkę czy coś dookoła, żeby to było ładnie, a nie tam. I co, zużyłaś całego kobla?
Nie. <laughs> Masz jeszcze to, to i to.
No dobra, starczy. Znaczy wystarczy.
Powinno. O, i stąd mamy w ogóle widok na ten spawner.
No, jak się go ładnie zrobi, to tu będzie naprawdę zacnie.
To jak chcesz tutaj coś posadzić, to dlaczego to robisz koblem, a nie dyrtem?
To będzie mogło być wyżej.
Tak.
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 Dyrta trzeba oszczędzać.
No, szczególnie, że mamy dyrta więcej niż kobla.
Ale do dyrta nie mamy przecież żadnego tego, nie?
A na po co? <laughs> A na po co?
Na po co? No, na po co właśnie, na po co, no? No na po co to mi powiedz, na po co, no? <laughs> Kurde.
<laughs>
Na po co?
A na po co nam dyrt?
Znowu jakieś słowotwórstwo. No jak po co? No przyda się.
No po co?
Na po co?
No ale nie pytam na po co, tylko po co, tak?
No na przykład na jakieś inne farmy. Albo dla ozdoby.
Czego?
Zrobimy jakiś las potem. Pomyśli się, ja wiem po co. Przepraszam was bardzo serdecznie, że będę kopał na odcinku, ale jak widzicie, <clears throat> no sami widzicie, co Lotta odstawia i potem ja muszę, kurde, ciężko pracować, zasuwać, bo o.
Ej! Przepraszam bardzo.
Słucham.
Było nie robić tak wielkiej platformy, to po pierwsze, a po drugie mogło się zrobić z dyrta. Więc proszę się teraz ode mnie łaskawie odpiermarniczyć.
Nie.
Odpiermarniczyć. <laughs> Co?
Rozumiem, tą setkę to ty już wypiłaś?
Jaką setkę?
Okej.
O czym ty mówisz do mnie?
<laughs>
A, dziękuję za kobla.
Proszę cię bardzo.
Idę go sobie przepalić.
Nie.
<laughs>
No weź.
O, mogę ci to dać. Na pewno ci się... <laughs> Jak postawisz do góry nogami. <laughs>
<laughs> Tak, zdecydowanie już jesteś po setce.
Ej, ale ja mam pomysł.
Słucham.
<clears throat> A nie, jednak nie mam pomysłu.
To 3 obok siebie.
No, widzisz? To machnąć takie?
Ile wychodzi ci wtedy? 6, tak?
Aha.
No to...
Widzisz? Ha, proszę.
No.
No to dawaj tego kobla, co wykopałeś.
Za chwilkę.
<laughs> Ale ty bajzer mi zrobiłeś w tej skrzynce, fuj.
Nieprawda.
Ej, bo ja biegam bez sensu, tak szczerze mówiąc, w tym momencie.
Żadna nowość. <laughs> <laughs>
<laughs>
U, pan zombie. O kurde, widzisz, co się dzieje?
Uuu! Widzę.
Ekspiarka.
Tam jest Enderman.
No.
Patrz. Tu! O kurwa. <laughs> Spadł.
Tylko że jak cię ten strzelec zestrzeli, to nie będzie fajnie.
No, dlatego wiesz co, może ty idź z tymi...
Dobra, idziemy.
Masz. Ej!
Czym? Czekaj, czekaj.
Masz!
Co tam masz?
A co chcesz?
Nie.
Ja mam miecz. Chcesz miecz?
Tam miecz. Miecz jest dla no łuk, łuk.
Łuk? A masz strzały?
No a jak to nie jak tak? Były przynajmniej.
Ja mam dwie. I... Tylko dotknij te strzały. A co ty tutaj, pani, chciałeś w ogóle, co? Mam marchewałkę, marchewałkę.
Marchewka, marchewka, marchewałka.
O! Hendel!
Słucham.
<laughs> Twoja ukochana wróciła.
Cześć maleńka! Jesteś! Hurra, hurra!
Love me tender, love me sweet.
Hurra! Jest!
Spotkanie po latach nadchodzi, idzie do ciebie.
Ty, ona już idzie.
<laughs>
Ups, ups, ups.
Może chcesz miecz jednak?
<laughs> Nie.
Dobra, męcz się.
Patrz, tam jest druga, ty, bliźniaczka. Siostrę przyprowadziła.
<laughs>
Ty, suko. <laughs>
Ty! Więcej masz koleżanek!
No, trzy.
O Boże, jakie ty masz branie, człowieku!
Kurde.
Pewnie mają po 13 lat.
Możliwe. Nie, co ty, to by się potkami nie bawiły.
<laughs> Ej, respią się jak szalone.
Właśnie. Wiesz co?
Tam nie ma co iść teraz.
No, nie ma. To chodź.
Idę?
Rozmnożymy sobie w tym czasie owce. No nie, to i tak będzie za mało.
A nie wiem, czy one będą chciały.
I tak będzie za mało tego, nie?
Znaczy zależy, bo jeżeli sobie pojadły, to będzie więcej.
Nożyce gdzieś mamy, nie?
Wiesz co? Chyba nie. Tak...
Kurde, kto... Ach.
Co?
Nic, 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 nic. Wszystko jest ok. Piękny magazyn, super, wszystko fajnie potem. Jest gitara, naprawdę mi się podoba.
Widziałam. No.
Okej.
Masz szczęście.
Okej, tu jest jedna.
Kurczok!
Tu jest druga.
O, uciekł. Trudno. Co tu się dzieje?
Okej.
Co tu się dzieje? Przepraszam bardzo.
Tylko po jednej ten wełnie z nich wypada.
Znaczy, to zależy, ile się najedzą trawy.
Kurde. Słabo. Gdzieś jeszcze powinna być jakaś, tu jest jeszcze.
A te małe nie dają.
O, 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 dobra, tu mamy 4. To jeszcze o 2 za mało, kurde.
No niestety, no niestety.
Mhm. Mhm. A nici ile mamy? Aha, nici w ogóle nie mamy.
No w ogóle, w ogóle. Trzeba będzie dopiero zrobić jakiś tam ekspiarkę.
Okej. <clears throat> Ja cię...
Chociaż można powiedzieć, że no widzę, co tam się dzieje, ile creeperów.
Ty widzisz to? <laughs> Chyba.
Tak, rzucę go jajkiem. <laughs>
Mhm. Już impreza idzie. Wow! Jeszcze tylko tego snajpera jakoś by zdjąć, wiesz?
Ja sobie zaraz zrobię tam do ciebie przejście, ty.
<laughs> O Jezu.
<laughs>
Na razie.
No. <laughs>
Ja tutaj zrobię porządek później, ale to później.
No taki ogólnie mamy podział obowiązków, znaczy no obowiązków. Jak coś trzeba schować, znaczy coś ogólnie trzeba uporządkować, to ja wrzucam wszystko do jednej skrzynki, a Lotta potem to porządkuje.
<clears throat> Ej, przepraszam bardzo, nie robimy tak.
W tylko jej znany sposób. W sposób, który tylko ona zna.
A jakbyś chciał, to byś ogarnął, to naprawdę, wiesz?
Ja bym chciał, ale mi się nie chce.
Ale oczywiście ci się nie chce, po co? Bo jesteś leniem.
Możesz zrobić, wiesz co, możesz zrobić zupę grzybową.
No!
Chce ci się?
Nie.
Czemu?
Bo mi się nie chce iść po raz 15 do tego magazynu.
Gdzie ty jesteś?
Za to. <laughs>
A tu, cześć. No cześć. <laughs> Cześć, jak tam?
No cześć. <laughs> Ale masz strzałę w udzie.
<laughs> Wszędzie. Wszędzie mam strzały. <laughs> Jak pióropusz <laughs> indiański.
<laughs>
Witajcie, blada twarze.
Ogarniasz, ile nagrywamy?
Znaczy, no właśnie trzeba kończyć odcinek.
Aha.
Pomału, a nic nie zrobiliśmy. Dlatego myślałem, żeby na końcu zrobić jeszcze chociaż tą zupę grzybową.
<laughs> No dobra, no to mogę machnąć ją w takim razie.
Teraz to już ja będę pierwszy.
Nie.
Aj, nie, tego nie dało się przeskoczyć, kurde.
Moje grzyby.
Masz?
Mam!
Nie masz, szukasz.
Mam.
Ty.
Ej.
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 No.
No. Ej, zrobić 4 czy jedną?
Może po jednej sobie zjemy, co?
A jak chcesz.
Masz. Tam, tam.
Dziękuję.
Tylko nie wiem, czy będziemy mogli... A, chyba możemy. Nie, nie możemy.
Oto kolejne zadanie.
<laughs> Nie jesteśmy głodni. <laughs> No to sobie nie zjemy. I tu go postaw. W tym.
No dobra, niech będzie.
I on teraz stąd nie wyjdzie.
Cześć!
A możesz sobie tutaj stać i śnieg spod niego zbierać, jak się zrobi. Ale widzę, że chyba nie chce.
No dobra, chciałem zrobić taką większą troszeczkę, ale okej.
Tylko właśnie obawiam się, że on nie będzie chciał produkować śniegu.
Będzie chciał.
No właśnie...
To nie będzie chciał.
Ej, nie no nie wyjdzie. Nie może. Tylko on powinien już teraz śnieg produkować, a on nie chce. A poczekaj, a zrobię mu więcej miejsca.
Bo musi się poruszać, a on musi mieć przynajmniej dwie kratki, żeby się poruszał.
Nie, właśnie o to chodzi, że nie. O, o. O, o. No i zobacz, no i ma miejsce i się nie robi śnieg.
Panie kolego, co z tobą jest nie tak? Co? Ups.
No! <laughs>
<laughs>
Andrzej, co ty robisz? Co ty robisz, Andrzej?
No.
Andrzej, nie odwalaj maniany, tylko rób swoje białe i...
A czekaj. Na trawie normalnie śnieg powinien być.
Mhm. No chyba, że... A nie, bo to jest jedna warstwa chyba, nie? O, no. <laughs>
Chciałaś pod nim podkopać?
No. Andrzej chyba nie ma ochoty na takie zabawy dzisiaj, wiesz? No. Patrzy się bidulek, w ogóle taki przestraszony.
Może jest chory. Albo się musi z nami oswoić najpierw. Andrzej, tak więc Andrzej, tak?
A to jest
Ja jestem hendel7, to jest Lotta. Od dzisiaj cię będziemy adoptować.
<laughs> O, dzisiaj jesteś Andrzej.
Od dzisiaj jesteś Andrzej.
<laughs>
Już, okej? Już, dobrze? Wszystko w porządku?
Nie.
Nie odwracaj się od nas.
<laughs>
Andrzej. Jak się patrzy na ciebie.
No cześć.
Jak się patrzy na ciebie.
No cześć. Ej, ty zboczeńcu, nie patrz tam.
No cześć. No cześć. No cześć. Andrzej. Kici, kici, kici. Pimpuś. <laughs> No co? O, spodobało mu się. No. No dajesz śnieg. Dajesz, dajesz. No dajesz ci mówię, no. Ech, no chyba się nie dogadamy dzisiaj. Dobra. Kurde. To jeżeli nam się nie uda dogadać z Andrzejem, to może wy napiszcie w komentarzach, o co chodzi z tym śniegiem. Czy może coś źle robimy, czy może po prostu Andrzej ma focha. Więc nie wiem, piszcie w komentarzach. A my co? Chyba będziemy kończyć na dzisiaj, nie?
No, Andrzej nas nie lubi.
Zdecydowanie.
No trudno.
Andrzeju, czemu to robisz? Źle ci z nami przez te wszystkie lata było, że teraz produkować śniegu nie chcesz. Nie patrz na mnie takim wzrokiem.
<laughs>
<laughs>
No tak.
Andrzej, może teraz się czujesz jak wśród swoich?
Myślisz, że teraz? <laughs> Kurde, szkoda, że nie mam żelaznej zbroi, to byśmy byli jeszcze ten, biali.
<laughs>
Jak on.
Nie no, ja mam białą bluzeczkę, tak?
No ty tak.
A ty masz żelazną zbroję przecież na sobie.
Mam? A no mam, rzeczywiście.
No.
No to ja to już w ogóle jak on wyglądam. Ty, Andrzej.
Andrzej, no.
Ej, nie uciekaj.
<laughs> Andrzej, chodź tu.
Jesteś.
Ale teraz on się czuje jak w zamknięciu. Dobra.
Produkuj. Ein, zwei, ein, zwei, ein, zwei.
Nie, to...
<laughs> Wiesz co to ma być śnieg?
Dopóki <laughs> nie zrobisz śniegu, nie wyjdziesz stąd.
Czegoś białego to nie wyjdziesz. Jeżeli macie pomysł, dlaczego Andrzej nie chce wyprodukować czegoś białego, to piszcie w komentarzach, a my się już z wami... No nie wchodź tam do niego.
Nie wchodzę, chciałam <laughs> mu okno zrobić.
On sobie poradzi. Aha, no dobrze. Myślisz, że teraz się poczuje lepiej? No dobrze.
No.
Okej, tak więc to wszystko na dzisiaj. Żegnamy się z wami i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Na razie, cześć. A ty?
Cześć.
No.
A Andrzej?